Cześć, dzień dobry, ja jestem Nikoletta Gravis i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, za oknem trzydzieści trzy stopnie. Oczywiście odebrałam już świadectwo, co oznacza, że mam wakacje, a odebrałam je później niż Wy, więc na pewno Wy również macie te wakacje. Słuchajcie, moi drodzy, oczywiście na wstępie chciałabym pogratulować wszystkim uczniom, którzy zdali, e, wszystkim tym, którzy czekają na dyplomy, na odebranie dyplomów lub na dostanie się na studia z pozytywnymi wynikami. Trzymam za Was bardzo mocno, słuchajcie, kciuki, e, żebyście się dostali do wymarzonych uczelni, szkół i tak dalej. Natomiast, moi drodzy, nie przedłużając, mamy wakacje. Za oknem trzydzieści trzy stopnie, więc to jest idealny moment na to, żeby korzystać z pogody, więc tu będzie oczywiście forma gadana, za którą bardzo tęskniłam, ale krótko, zwięźle i mam nadzieję, że na temat, więc żeby nie trzymać Was długo przed ekranami, albo żebyście mogli sobie zobaczyć coś, jak już się wymęczycie na tym dworze, korzystając z tych dwumiesięcznych, słuchajcie, wakacji, to mam dla Was coś super, bo przygotowałam dziesięć rzeczy, które warto zrobić w wakacje. Kto wie, może kogoś zainspiruje, mam nadzieję, że któryś z pomysłów zostanie przez Was wykorzystany, a Wy koniecznie dajcie mi znać o tym w komentarzu, czy któryś pomysł Wam się podobał, czy któryś wykonaliście lub jakie macie pomysły na Wasze tegoroczne wakacje. Oczywiście wszystkie komentarze czytam i czekam na nie w podsekcją komentarzy. Moi drodzy, pierwszą rzeczą oczywiście w moim przypadku jest adrenalina, więc ten stres, który nam się nagromadził przez cały rok szkolny, czy przez pracę, czy przez cokolwiek, jesteśmy w stanie zrzucić poprzez adrenalinę. Jedziemy sobie do parku rozrywki, staramy się nie myśleć o niczym, bo jedyne o czym myślisz to to, że zaraz zjedziesz w dół z dziewięćdziesięciu metrów i będziesz musiał krzyczeć albo trzymać się mocno, żeby nie wypaść z tego wagonika, więc jest adrenalina, są endorfiny, jest krzyk, więc jest super, słuchajcie, przez tą chwilę ja bardzo lubię adrenalinę, skoki na bungee, skoki ze spadochronem, także pierwszy punkt, najważniejszy, zrób koniecznie coś, co da Ci adrenalinę, ale pozytywną, niekoniecznie taką stresową, no i oczywiście baw się dobrze, bo to o to w tym chodzi. Druga rzecz, moi drodzy, mamy więcej wolnego czasu, więc koniecznie musimy zrobić coś nowego. Koniecznie. Czy to będzie jakiś kurs kulinarny, czy fotograficzny, czy pójście w nowe miejsce, spróbowanie nowych przepisów, czy stworzenie kanału na YouTube. Mamy więcej czasu, dlaczego by nie? Kto wie, może się kiedyś na tym wzbogacisz i nie będziesz musiał chodzić do pracy i Twoje wakacje będą trwały całe życie. Ułożysz sobie grafik pod siebie i bardzo Wam oczywiście tego życzę, moi drodzy, także spróbowanie czegoś nowego, nauka nowego języka. Zróbmy coś, co da nam przyjemność dla, fizyczną i dla głowy, ale jednocześnie, która sprawi Wam przyjemność, bo wiadomo, że nie wszystkie obowiązki, które wykonujemy i które mamy, są przyjemne, więc stwórzmy sobie właśnie takie obowiązki, które są dla nas przyjemne i ciekawe. Przy okazji możemy poznać też nowych ludzi, nowe kontynenty, nowe horyzonty, czy nowy pomysł na życie.
Moi drodzy, ja na przykład postanowiłam zrobić jeszcze szkołę policealną jedną i drugą, potem jeszcze mam kolejne plany co do nauki i udało mi się w końcu ukierunkować na to, co chcę robić w ogóle w przyszłości. Ja mam e, dwadzieścia trzy lata, w tym roku skończę dwadzieścia cztery i dopiero się ukierunkowałam, dlatego dla osób, które wybierają szkołę z myślą odnośnie studiów i tak dalej, może Wam się to zmienić, słuchajcie, jeszcze pierdyliard razy, czego Wam nie życzę i żeby Wam się ukierunkowało to w miarę szybko, bo wtedy wiecie już stricte, do czego dążycie, ale o szkole i studiach będziemy sobie rozmawiać oczywiście w sierpniu. Moi drodzy, i tak, próbowanie nowych rzeczy, nowy kurs tańca czy czegokolwiek, to jest bardzo dobry pomysł na to, żeby spędzić tak kreatywnie i bardziej ciekawie Wasze wakacje. Alienujemy się. To jest kolejny podpunkt, bo mamy tyle bodźców, jesteśmy tak przebodźcowani, tak zestresowani w niektórych momentach, że brak telefonu, wiadomości, smartwatcha i korzystanie po prostu z tego, co mamy, czyli e, nie wiem, natura, jakby, nie wiem, kolejne rzeczy ze znajomymi, wyłączamy ten telefon, idziemy sobie w cholerę w Bieszczady i czerpiemy po prostu chwilę bez telefonu, bez smartwatcha, bez niczego. Kolejnym punktem, słuchajcie, który zrobię w tym roku, którego jeszcze nie robiłam e, i dam Wam oczywiście feedback pod koniec e, wakacji, to jest stworzenie listu do samej siebie, który otworzę w przyszłym roku na podstawie wakacji. Jak chciałabym, żeby wyglądały moje przyszłe wakacje, jakie mam cele i marzenia na ten przyszły rok, do czego chciałabym dążyć i oczywiście opiszę krótko, co już się dzieje przez te wakacje, zrobię sobie gdzieś tak to w połowie albo pod koniec, żeby można było to otworzyć tak, żeby te wakacje się nie dublowały, żeby nie było tego samego na przykład, chociaż ja jestem osobą, która bardzo lubi te same rzeczy, lubię jeździć w te same miejsca, jeść te same rzeczy, żeby po prostu, bo nie lubię zmieniać, nie lubię zmieniać i nie lubię wychodzić ze swojej strefy komfortu za bardzo. Czasem trzeba, wiadomo, ale jak nie, no to po co? To też ma być komfort dla mnie. Malowanie wschodu lub zachodu słońca podczas zachodu lub wschodu słońca na płótnie z winem czy z jakimś napojem bezalkoholowym. Ja uważam, że to jest świetny pomysł, bo po pierwsze robimy to na świeżym powietrzu, głowa odpoczywa, mamy powrót do korzeni dziecięcych, gdzie się malowało kredkami, farbkami i tak dalej. Przy okazji mamy jeszcze inspirację do obrazu, bo całe otoczenie jest inspirujące, może być, nie wiem, latający sobie piesek, właśnie ten wschód czy zachód słońca, czy jakaś para, która, yy, nie wiem, siedzi sobie po prostu na ławce, albo jakiś człowiek, który coś robi. Mamy inspirację, robimy coś ciekawego, ćwiczymy się też manualnie, więc łatwiej nam będzie we wrześniu po prostu wrócić na tory pisemne. Tak samo przy tym liście. Ćwiczymy dłoń, żeby potem nie było, że jest wrzesień, a chcesz mieć estetyczne notatki i tych estetycznych notatek nie ma, no bo ręka pisze jakby nie pisała dwa miesiące, no bo przecież nie pisała, no bo mamy wakacje, więc po co mi w ogóle długopis, nie? E, wszystko mogę zrobić na telefonie, na komputerze, klawiaturka i tak dalej. Kochani, korzystajcie z tego, co daje Wam miasto bądź wieś, w której mieszkacie.
Co jest super. Ja uważam, że teraz w ogóle całe pole mamy do popisu, bo jest waka- są wakacje. Jest ciepło, więc jest dużo akcji takich związanych ze świeżym powietrzem. E, są jakieś dni miasta, czy jakieś warsztaty, które są organizowane za darmo, czy jakaś zumba na powietrzu, czy cokolwiek. Ja uważam, że to jest genialny, genialny pomysł, dlatego że po pierwsze nie robimy tego w domu, bo w domu będziemy siedzieć w okresie zimowo-jesiennym, bo po co mamy tam wychodzić, skoro jest zimno i piździ. No a teraz mamy ten czas, więc mamy możliwość w ogóle skorzystania z tej pogody i czemu ja tak cisnę w każdym podpunkcie na to, żeby zrobić coś na dworze? Bo warto, bo jest ciepło, bo możemy się opalić, nabrać kolorów. Zawsze jak jesteś taki opalony, to w ogóle i skóra ładnie wygląda, i stroje, outfity kąpielowe też, wszystko wygląda pięknie i w ogóle skóra jest taka, wiecie, odżywiona. My lubimy słońce. My Polacy mamy mało słońca, więc słońce to jest kwintesencja, słuchajcie, do sukcesu, bo dostajemy więcej witaminy D. Oczywiście przy takich temperaturach warto pamiętać o tym, że dostajemy też udarów cieplnych, więc chronimy trochę głowę przed słońcem, staramy się nie wychodzić, czy też osoby starsze przy, przy takich upałach, ale kremy z filtrem też warto się zabezpieczyć, żeby się nie spiec i nie spędzić wakacji na smarowaniu się, słuchajcie, kefirem, bo maślanka jest... Ale słuchajcie, co jest jeszcze ciekawego? No właśnie pogoda, czyli kąpieliska wszelkiego rodzaju, morze, góry, baseny, czy jakaś pogoria tego typu, jakieś baby plaże, które mamy w okolicy. Ja uważam, że to jest w ogóle świetny pomysł, spędzanie czasu ze znajomymi, czy nawet samemu na kocu. Piknik, który możemy w ogóle wykonać. Piknik to jest genialna sprawa. Bierzemy jedzenie, bierzemy książkę, odpoczywamy. Głowa odpoczywa, mamy zielone i tak dalej. Super, super, ja jestem w ogóle bardzo pod tym kątem e, ciekawa, szczęśliwa, jak to wyjdzie. Na pewno w tym roku będę robiła, słuchajcie, piknik. Co prawda e, pływać nie umiem, ale na kąpieliska też e, może uda mi się jakieś trafić. Co jeszcze robimy ciekawego podczas wakacji i co warto zrobić w wakacje? No przede wszystkim odpocząć. Ja bym chciała, żeby te wasze wakacje to nie była presja na to, kto ma najbardziej zajebiste wakacje ever świata i na jaki Zanzibar kto nie pojechał. E, ważne jest to, żeby odpocząć, żeby się zresetować, żeby zrobić coś ciekawego, żeby pozwiedzać, żeby pojechać w jakiś kierunek, zrobić jakiś city break. City break to w ogóle też jest świetna sprawa. Tu mamy kurdupla, który chce się ze mną bawić, także mu zaraz coś dam. Moi drodzy, city break to jest super sprawa, bo w krótkim tempie bierzemy walizkę, wyjeżdżamy, jedziemy gdzieś autem, pociągiem, samolotem, zwiedzamy, kosztujemy kuchni, która tam jest, tej lokalnej. Stop. Stop. I pa! Kosztujemy lokalnej kuchni, zwiedzamy nowe miejsca, muzea, kulturę, poznajemy nowych ludzi z tych okolic. Także city break to też jest kolejna rzecz, którą bardzo, bardzo, bardzo warto zrobić w wakacje. Ale tak jak już wspominałam wcześniej, mam nadzieję, że te Wasze wakacje będą przede wszystkim pełne szczęśliwych wydarzeń, pełne odpoczynku, pełne relaksu, żebyście wrócili z nowym rokiem szkolnym czy z wrześniem z taką dobrą energią już na całe te zimowe, jesienne miesiące. Ja zachęcam także do subskrybowania mojego kanału, do dania dzwoneczka, bo nie ominą Was żadne filmy. A słuchajcie, kochani, Okolice sierpnia to będzie czas oczywiście powrotu do szkoły, czyli back to school.
Z tej
Okazji będzie rozdanie, także warto być na bieżąco, subskrybować, lajkować i komentować, być aktywnym, bo to też będzie wpływało na to, kto otrzyma paczkę z rzeczami na nowy rok szkolny. Bardzo też cieszę się, bo przyszły rok i połowa tego roku, który nam został, to też będą przygotowania weselne, e, ślubne, także content y, ślubny, jeżeli Was interesuje, to też jest dobry moment na to, żeby zostać ze mną na dłużej. Oczywiście dużo rzeczy będzie się działo, dużo wyjazdów, ciekawych rzeczy, dużo przepisów, inspiracji, trochę zumby, więc mam nadzieję, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie i oczywiście ten kanał trochę się rozwinie i dojdzie do większej ilości ludzi, więc mi pomaga to jak najbardziej rozwoju, czyli lajkowanie, komentowanie i subskrypcja, do czego zachęcam. Dziękuję Wam za oglądanie, życzę wspaniałych i cudownych wakacji. Do zobaczenia już w niedzielę o osiemnastej. Cześć!